Drodzy ósmoklasiści, nazywam się Jan Drożdż, jestem dyrektorem pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Marcina Kromera w Gorlicach. Nadszedł ważny moment w waszym życiu. Musicie dokonać wyboru nowej szkoły. Nasze liceum przygotowało dla Was ofertę w postaci klas z następującymi przedmiotami realizowanymi w zakresie rozszerzonym. Klasa pierwsza A – matematyka, informatyka, fizyka. Klasa pierwsza B – matematyka, geografia, język angielski. Klasa pierwsza C – język angielski, geografia, wiedza o społeczeństwie. Klasa pierwsza D – język polski, historia, WOS. Klasa pierwsza E – biologia, chemia. Klasa pierwsza F – język polski, biologia, język angielski. Szczegółowe opisy profili znajdziecie na stronie internetowej naszej szkoły. W naszym liceum możecie dobrze przygotować się do matury i podjęcia nauki na studiach wyższych. Nasi uczniowie corocznie zdobywają sukcesy na ogólnopolskich olimpiadach przedmiotowych, zaś wyniki matur wysoko klasyfikują nasze liceum w rankingu szkół województwa małopolskiego. Miarą tych sukcesów jest przyznanie szkole wyróżnienia Srebrnej Tarczy przez miesięcznik Perspektywy. Kromer współpracuje ze szkołami wyższymi Krakowa i Rzeszowa, dzięki czemu młodzież ma możliwość uczestniczenia w zajęciach wyjazdowych organizowanych na tych uczelniach. W murach liceum organizowane są spotkania z ciekawymi ludźmi reprezentującymi świat nauki, techniki i biznesu. Obok zajęć lekcyjnych proponujemy Wam możliwość korzystania z kół zainteresowań, działalność w organizacjach młodzieżowych oraz w programach finansowanych ze środków unijnych Erasmus plus Małopolska Chmura Edukacyjna oraz w programie nauczania sztucznej inteligencji AI School finansowanym ze środków polskiego biznesu. Szkoła to nie tylko nauka, ale to także różne przedsięwzięcia organizowane z inicjatywy młodzieży. Dyskoteki, wycieczki, akcje. Duch szkoły jest dobry. Kadrę stanowią doświadczeni nauczyciele, ciągle rozwijający swoje kompetencje dydaktyczne, potrafiący stawiać wymagania, ale też udzielać uczniom potrzebnego wsparcia. Z każdym rokiem unowocześniana jest baza szkoły, dzięki czemu poprawiają się warunki kształcenia. Dodatkowym atutem naszej szkoły jest jednozmianowość oraz położenie w centrum miasta, dzięki czemu uczniowie dojeżdżający mają łatwy dostęp do wszystkich linii autobusowych. Zachęcam Was do śledzenia informacji na temat naszej szkoły na stronie szkoły, Facebooku, Snapchacie i zachęcam Was do wyboru naszej szkoły. Do zobaczenia w Kromerze.